Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam pulpety rybne w sosie pomidorowym w łatwo otwieralnej puszce marki M K, polskiej firmy. No już takie pulpety rybne to już jadłem może z ostatni raz z dziesięć lat temu. Oczywiście lubię ryby, ale raczej w innej formie. Mamy tutaj wagę dwieście czterdzieści gramów, czyli niewiele, taka dosyć fajna puszeczka. Kaloryczność to sto czterdzieści trzy kilokalorie na sto gramów produktu, czyli całkiem nieźle, jak na takie maleństwo. Można oczywiście to jeść z dodatkami, można bez, jak tam sobie wolimy. W składzie mamy pulpety pięćdziesiąt procent, reszta to sos pomidorowy. Pulpety składają się z dwóch rodzajów ryby, dorsz bałtycki oraz salma salar, tak to chyba się czyta. Coś, co jest wyhodowane w akwakulturach norweskich lub szkockich. No i oczywiście mamy tu też inne rzeczy, jak jakiś fish binder E zero osiem. Jest to teksturowana mąka sojowa, błonnik pokarmowy, grochowy, koncentrat białka sojowego. Jest też jakiś fish smack czterdzieści siedem. To są tutaj, zawiera jakieś przyprawy, siarczyny, seler. Jest też maltodekstryna, ekstrakt drożdżowy. No i nie widać tu jakichś dziwnych może konserwantów, chyba że pod tymi dziwnymi nazwami coś tam się to kryje. Ale sprawdzamy, jak to wygląda. Tak się prezentuje zawartość. Od razu można przełożyć. Tutaj będzie lepiej widoczne. No, takie malutkie kuleczki. Akurat świetnie mieszczące mi się w tej misce. Ten sos pomidorowy wygląda na taki dosyć gęsty, więc nie jest to jakaś woda zabarwiona.
No, kilka minut podgrzewania na małym ogniu. Duży nie jest mi potrzebny tutaj. Danie podgrzane. Ładny taki ciemny, czerwony kolor. Więc najpierw sam sosik. Bardzo dobry, wyczuwalny mocno pomidorowy smak z taką lekką nutą rybną. No jestem mile zaskoczony, że można zrobić porządny sos. Taki nawet dosyć gęsty, nie lejący się. Nawet sporo przypraw. No i tych kuleczek mamy pechową liczbę trzynaście sztuk. Bardzo takie mięciutkie, dosłownie samo rozpływające się w gębie. Na pewno czuć, że to jest ryba. Oczywiście zmielona ryba. Można takie coś zjeść prawie że bez doprawiania, ale ja sobie troszeczkę tam dodam. Niezbyt wiele, ale żeby było. No na pewno z samego sosu jestem bardzo zadowolony. No te kuleczki rybne też powiedzmy. Dawno takich nie jadłem, więc nie pamiętam nawet tego dawnego smaku. Ale rybny posmak jak najbardziej jest tu wyczuwalny. No i te kuleczki nie są wcale aż takie złe. Zawsze to jakaś odmiana od innych dań nierybnych.
Dla mnie danie jak najbardziej ok. Oczywiście można to jeść w takiej formie jak tutaj. W sumie sporo jest kalorii. Według mnie nawet całkiem nieźle doprawione. Ale ja sobie wcześniej przygotowałem kaszę gryczaną. No, teraz to porządnie wymieszać. Kasza gryczana oczywiście wcześniej ugotowana. No ale te komary mi są tutaj niepotrzebne. No i teraz jak to smakuje. No teraz według mnie jest zdecydowanie lepiej. Chociaż tamta wersja też była jak najbardziej ok. No i mamy trochę więcej kalorii. Chociaż tutaj i tak było dużo kalorii. Ale oczywiście to może być za mało. Ja mam jeszcze ogóreczka. Mm. Teraz to jest wypasiony leśny obiad. Mm. Chociaż pierwotna wersja też była ok, to teraz jest zdecydowanie lepiej. Oczywiście można użyć jakiejś innej kaszy. Akurat kasza gryczana to moja ulubiona, więc taką sobie zrobiłem. No i teraz sobie można porządnie się najeść, aby mieć siłę do jazdy rowerem. Akurat w dniu dzisiejszym. Bardzo przepyszny obiad, jak dla mnie oczywiście. Także ja jak najbardziej takie danie polecam. Mała puszeczka, niezbyt ciężka. Spokojnie w każdej torbie czy plecaku się zmieści. A tym bardziej przewieziona z rowerem. Polecam to danie jak najbardziej.
Oczywiście gdzie ja sobie je kupiłem, jak i cena. Wszystko będzie pod spodem w opisie. No i to tyle w dniu dzisiejszym. Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.